Dokładnie pięćdziesiąt lat temu, czternastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, Telewizja Wrocław wyemitowała swój pierwszy program. Miłe, Miłe złego początki Ewy Szumańskiej i Andrzeja Waligórskiego. To był nasz początek. A dzisiaj świętujemy pięćdziesiąte urodziny. Krótka historia Telewizji Wrocław w relacji Alberta Bystrońskiego.
To jest prowizoryczne Muzeum Telewizji Wrocław. Prawdziwa telewizyjna prehistoria.
Ile to waży?
No, dobre dziesięć kilo.
Ten sprzęt pamięta pierwszą audycję Telewizji Wrocław. Miłe złego początki nie zachowały się w telewizyjnych archiwach. Nigdy ich tam nie było.
Programy szły na żywo i wtedy no, trzeba było niestety kilka dni poświęcać, jeśli to były programy większe, na próby.
Telewizja Wrocław na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych rodziła się w radiu.
Wykorzystano zarówno sprzęt radiowy, jak i na przykład studio radiowe.
Lata sześćdziesiąte były skromne. Nowy sprzęt, nowe technologie i nowe programy pojawiły się razem z epoką Gierka.
Wchodzimy na antenę.
Wówczas rozpoczęła się emisja między innymi z kamerą wśród zwierząt.
Wygląd to przystosowanie do warunków, w jakim muszą żyć.
To był jeden z największych hitów T V P.
Rozpoczęliśmy w styczniu siedemdziesiątego pierwszego roku.
We Wrocławiu powstawały programy rozrywkowe i teatry telewizji. W sumie zrealizowano tu ponad dwieście spektakli teatralnych.
Debiutowali w teatrze telewizji pan Chęciński, no sławny reżyser filmowy, i Stanisław Lenartowicz, który y, zrobił bardzo ważne przedstawienia, poza tym chociażby Waldemar Krzystek.
W latach osiemdziesiątych wystartował kolejny przebój wrocławskiej telewizji.
Przecież jaki ja jestem wdzięczny swoim rodzicom, albo A. To jest tak zwany polski.
Polonista, który opowiadając o zawiłościach polszczyzny gromadzi przed ekranami miliony widzów, był prawdziwym fenomenem.
Który by zainteresował jednak tymi... Nie wiem dlaczego do Paryża, do Berlina, ale do Londynu i do Madrytu.
Pierwszy regionalny program informacyjny telewizji Wrocław nazywał się Panorama. Później był Transfokator i Rozmaitości. W P R L-u programy informacyjne były głównie propagandową tubą partii. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku na chwilę to się zmieniło.
O godzinie osiemnastej we Wrocławiu było pusto, bo były rozmaitości. Takiej siły oddziaływania chyba dziennikarze nie poczują już nigdy.
Fakty na antenie pojawiły się w roku dziewięćdziesiątym razem z Nową Polską i Nową Telewizją. W czasie półwiecza pokazywaliśmy Państwu najważniejsze wydarzenia w regionie. Krótko mówiąc, pokazywaliśmy Dolny Śląsk. Telewizja Wrocław, Albert Bystroński.